Adrian Kowarzyk, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Mateusz Łakomy, ekspert do spraw demografii, autor książki Demografia jest przyszłością. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy krajem wymierającym. To widać w statystykach już od dłuższego czasu. Dane GUS-u pokazują, że kolejny rok z rzędu ubyło Polaków, tym razem o niemal 150 tysięcy. To przez to, że liczba urodzeń nie pokrywa się z liczbą zgonów, jakby nie wyglądało. Jak wygląda ostatnio, według ostatnich statystyk, liczba urodzeń i o czym to świadczy?
No, mamy najnowsze dane za maj i w tym miesiącu urodziło się 19,5 tysiąca dzieci. Ja myślę, że już trwale zeszliśmy poniżej 20 tysięcy urodzeń dzieci miesięcznie.
Bo to kolejny miesiąc.
Kolejny miesiąc, raz się tylko zdarzyło, że było powyżej 20, ale to jest zupełnie nieporównywalne do tego, co było jeszcze rok czy nawet 2 lata temu. Jeżeli od stycznia do maja urodziło się 96 tysięcy dzieci, to jest o prawie 10% mniej niż w tym samym okresie poprzedniego roku, czyli styczeń, maj 2024. Więc widzimy, że ten spadek liczby urodzeń naprawdę jest bardzo szybki.
On jest coraz szybszy. Nawet właściwie oprócz drobnych zmian, można powiedzieć.
Tak, no jest wyraźnie szybszy niż to było jeszcze kilka lat temu. I teraz jest pytanie, czy na ile ten trend się utrzyma. Miejmy nadzieję, że się nie utrzyma.
To spróbujmy to, oczywiście mamy taką nadzieję, spróbujmy to usadowić także w szerszym kontekście, bo raport Eurostatu 2024 rok, Polska odnotowała jeden z największych spadków liczby ludności wśród wszystkich państw członkowskich Unii Europejskiej. Gorzej jest tylko na Łotwie, dużo gorzej, czy na Węgrzech, ale to chyba marne pocieszenie. Czy świat, czy Europa idzie w tym kierunku, a Polska w jeszcze większym tempie?
Idzie w tym kierunku. To, jaka jest różnica, jeżeli chodzi o ten przyrost naturalny, to w dużej części zależy też od struktury wieku ludności. Polska akurat ma stosunkowo liczną grupę tych osób starszych, którzy urodzili się w okresie wyżu powojennego. W związku z tym one teraz, te osoby już umierają, więc bardzo nam zawyżają tę liczbę urodzeń. Natomiast tu się nie trzeba tym pocieszać, przepraszam, liczbę zgonów, tak?
Zgonów.
Natomiast tutaj nie trzeba się pocieszać, ponieważ jeżeli taką dzietność i liczbę urodzeń będziemy mieli niską jak mamy, to po prostu ta różnica zawsze będzie już ujemna. W innych krajach oczywiście jest podobnie. Tutaj kraje też, zwłaszcza ciekawe kraje bałtyckie, które w ostatnich latach po wejściu do Unii Europejskiej straciły też dość dużo ludności w takim wieku rozrodczym, która wyemigrowała. To było wyraźnie więcej niż Polska, jeżeli chodzi o procent liczby ludności w tym wieku.
Mhm.
Więc to oczywiście u nich tym bardziej się odbija na liczbie urodzeń obecnie.
Czyli migracja to jedno, ale mała liczba urodzeń drugie. Liczba urodzeń spada w wielu krajach. To też jest Francja, to też są Niemcy, ale tam i tak ten wskaźnik jest dużo wyższy niż w Polsce.
Bo u nas nie zapewnia on zastępowalności pokoleń i to dużo, bardzo dużo nam brakuje.
No, w żadnym kraju rozwiniętym, może z wyjątkiem Izraela, znaczy na pewno z wyjątkiem Izraela, nie ma zastępowalności pokoleń. Nawet wśród tak zwanych jeszcze, co jeszcze 10-15 lat temu myśleliśmy, że to są tacy liderzy, prawda, którzy znaleźli ten sposób na to, żeby utrzymywać dzietność na stosunkowo wysokim poziomie, jak kraje nordyckie, jak wspomniana Francja, jak Irlandia, jak Islandia. Jeszcze w 2010 tam były bliskie zastępowalności pokoleń, a teraz już naprawdę się mocno od niej oddaliły.
No dobrze, to w takim razie jakie rozwiązania można wprowadzić? Rząd przyjął w piątek koncepcję rozwoju kraju 2050. Tu głównie Ministerstwo Funduszy za to odpowiada. Dokument strategiczny określa wizję rozwoju Polski na kolejne 25 lat. Jaka jest wizja walki z problemem demografii w takim razie rządu?
No, ja widzę, to jest pytanie do osoby z rządu, natomiast ja widzę, że istnieje pewne zainteresowanie ze strony osób tutaj będących decydentami dotyczące problemu demograficznego, jakaś chęć do tego, żeby ten temat rzeczywiście poruszyć i się z nim zmierzyć. Więc myślę, że to można w jakiś sposób optymistyczny na to patrzeć. Oczywiście jest zawsze temat.
I czy są dobre chęci?
Są dobre chęci, jest oczywiście temat instrumentów, żeby one odpowiadały na te prawdziwe i te głębokie przyczyny niskiej dzietności, a jeszcze pierwszej, to znaczy trudności ze wchodzeniem w związek, co jest w mojej ocenie być może kluczowym tematem i kluczową przyczyną tego, że mamy obecnie tak mało urodzeń i niską dzietność.
Czyli głównym problemem są nie mieszkania, nie kwestie ekonomiczne, tylko związki. Że Polacy nie łączą się w pary, jak rozumiem.
Zwłaszcza ci młodzi Polacy w wieku, który rokuje na to, że będą mogli mieć dzieci, co ważne, w stosunkowo młodym, ponieważ są badania demograficzne, które pokazują, że im wcześniej urodzi się pierwsze dziecko, tym przeciętnie ma się więcej dzieci. A wiemy, że warunkiem do tego, żeby mieć dzieci, no to jest wejście w związek taki, który rokuje, że stanie się rodziną, że będziemy czuli się bezpiecznie i myślimy o wspólnej przyszłości.
Ale trend wydaje się jasny. Europejki, ale też Polki rodzą coraz później. Łączymy się w pary coraz później, jakby nie było.
Rodzą coraz później i Polki rzeczywiście tak, natomiast jest pytanie, bo my mamy takie konwencjonalne przekonanie, że te późne urodzenia są dlatego, ponieważ Polacy lubią sobie podróżować, prawda, odkładać i mieć takie sobie swobodne życie, dopóki się nie urodzi. Natomiast mój wniosek jest trochę inny, że Polacy są wypychani w kierunku późnych urodzeń w związku z tym, że nie mają możliwości, żeby stworzyć właśnie taką stabilną, bezpieczną sytuację, żeby na dziecko się zdecydować. Tutaj
Czyli chodzi o sytuację ekonomiczną?
ekonomiczną, tak, to znaczy bardzo wielu młodych Polaków pracuje na umowy czasowe, na czas określony. I tu jest bardzo trudno się zdecydować na to, żeby mieć dziecko, ponieważ na przykład nie przysługuje zasiłek macierzyński, jeżeli w niewłaściwym momencie ta ciąża zaistnieje, a obecnie funkcjonujący program tego 1000 zł na dziecko przysłowiowo kosiniakowego, no 1000 zł to przy obecnych warunkach to nie są atrakcyjne pieniądze, więc pary starają się odłożyć, dopóki nie będą miały stałej umowy. Tak samo jednym z warunków ważnych dla pierwszego dziecka jest posiadanie własnego mieszkania.
I znowuż, dopóki nie mamy stałej umowy, to trudno jest nam w ogóle dostać kredyt hipoteczny.
No ale z drugiej strony, przepraszam za określenie, w poprzednim ustroju minionym nie było to problemem, bo mieszkań jest kilka milionów więcej niż wtedy. Ludzi jest de facto mniej niż wtedy. Bezrobocie no, też jest bardzo niskie. Więc czy to na pewno tylko kwestie ekonomiczne? Czy po prostu my trochę nie zmieniliśmy naszego podejścia?
My zmieniliśmy podejście. Jest ten taki dylemat, często się mówi, czy bardziej warunki ekonomiczne, czy bardziej kwestie kulturowe.
No bo od polityków słyszymy, brakuje 2 miliony mieszkań, będą mieszkania, będą dzieci. To takie duże uproszczenie, ale czasem padają takie określenia.
Ja chciałem tylko nawiązać do tego, że to jest nadmierne uproszczenie, czy kwestie ekonomiczne, czy kwestie kulturowe.
Tak jest.
Ten wachlarz jest szerszy i nie da się go tak łatwo w to wpasować. Natomiast co do mieszkań, owszem, buduje się bardzo dużo mieszkań, tylko jest pytanie, czy te mieszkania trafiają do rąk dwudziestoparolatków. Czyli na początku, kiedy jeszcze być może nie założyli rodziny, żeby mogli spokojnie tą rodzinę założyć i decydować się na dzieci.
Mhm.
My wiemy, że jeżeli chodzi o kredyty hipoteczne, to jedynie kilka procent kredytów hipotecznych dostają młodzi dorośli przed 30 rokiem życia. Jak się nie ma bogatego rodzica, to trudno jest liczyć na własne mieszkanie, żeby kupić je za gotówkę i jeszcze uzbierać na wkład własny pieniądze.
Mhm. Myślę, że można zakładać, że to 30, 40 to i więcej latkowie kupują te mieszkania i domy.
Tak, i często to jest na przeprowadzkę.
Plus fundusze inwestycyjne, etc.
Jak już zaczęliśmy od jakiejś małej kawalerki do czegoś innego, ale jeżeli chcemy, żeby programy i mieszkania pomogły w dzietności, to mieszkania powinny trafiać do dwudziestoparolatków. 22, 23, 24. Ja celowo mówię tak, żeby tam to troszeczkę nami potrząsnąć, bo dopiero wtedy te osoby będą mogły decydować się na dziecko. I oczywiście same mieszkania tematu nie rozwiążą, bo pakiet tych czynników, które wpływają na dzietność, jest o wiele szerszy.
No dobrze, kilka tygodni temu CBOS opublikował raport na temat podejścia do rodzicielstwa pokoleń milenialsów i tak zwanych zetek. No i tutaj widać, nie wiem, co pan o tym powie, ale wydaje mi się, że widać spore różnice, takie zmienne kulturowe, ale też coraz bardziej konsumpcyjny styl życia, silniejszy indywidualizm, czyli ta chęć jednostki, a także luźniejsze więzi społeczne, a także przede wszystkim sama potrzeba posiadania dzieci. Tu widać duże zmiany na przestrzeni pokolenia 20 lat.
Tak, no, są pewne zmiany. Zawsze jest pytanie, ponieważ młodzi dorośli zawsze są w dosyć specyficznej sytuacji, a jeszcze ci młodzi ankietowani są po pandemii, prawda? 2 lata zamknięci w domu. To bardzo mocno zakłóciło ich rozwój taki emocjonalny i społeczny. Więc zawsze jest pytanie, czy te czynniki się nie zmienią. Nawet no, oczywiście na kwestię taką pozytywną, że zwiększą chęć posiadania dzieci.
Mhm.
Jest takie badanie, które pokazuje, że kiedy młody nawet który deklarował przez całe życie, że nie chce mieć dzieci, nigdy nie będzie miał dzieci, ale wejdzie w stały, w stabilny związek, tutaj w szczególności panie, to nagle się okazuje, że te dzieci chcą mieć, ponieważ zaczyna działać nasza biologia, nasz organizm, nasze hormony, które jakby w sposób naturalny kierują nas w kierunku temu, żeby posiadać potomstwo.
Z drugiej strony nie zmusimy nikogo do związków. A widać, że statystyki pokazują, że związki są trochę mniej trwałe, coraz częściej zmieniamy partnerów.
Nie.
Też zanim znajdziemy tego konkretnego partnera, wejdziemy w związek małżeński, których też się zawiera mniej. To wszystko ze sobą się dodaje.
Tak, to się ze sobą wiąże, ale też co ciekawe, co my wiemy z badań, to jest to, że jeżeli spotykało się z dziewczyną, z chłopakiem gdzieś tam za młodu, prawda, nabiera się pewnego doświadczenia, jak to jest w relacji. I to paradoksalnie sprzyja, że jak się zdecydujemy na ten ostateczny związek, przynajmniej taki, o którym chcielibyśmy, żeby był tym ostatecznym, żeby mieć dzieci i żeby ten związek rzeczywiście był udany.
Mhm.
Problemem jest to, jeżeli mamy z kilkoma osobami mieszkaliśmy, czyli mieliśmy już taki związek oparty na wspólnym zamieszkaniu, to wiemy, że to raczej słabo rokuje dla każdego kolejnego związku. Natomiast to, że się spotykamy, że mamy dziewczynę, że mamy chłopaka, prawda, to jest dobrze.
No dobrze, to najważniejszy, pan powiedział, że to jest cały wachlarz i to jedno uzależnione od drugiego. Ale najważniejszym, jak rozumiem, taka jest pana teza, najważniejszą przeszkodą do tego, że Polki, Polacy nie mają dzieci, to jest problem z wchodzeniem w związki, z zawieraniem tych związków, trwałe związki na wczesnym etapie życia.
Tak, ale ja bym to zdezagregował na takie rzeczy, na które można oddziaływać. Czyli co jest przyczyną tego, że mamy te trudności z wchodzeniem w związki? Pierwsze to jest kwestia pewnego rozjazdu między kobietami a mężczyznami, jeżeli chodzi o wykształcenie. Wiemy, że o wiele większy odsetek kobiet jest z wyższym wykształceniem, a i mniejszy mężczyzn.
Ma być, tak.
I dlaczego to jest istotne? Ponieważ nasze wykształcenie jest jednym z najważniejszych czynników, które określa coś, co nazywa się statusem społeczno-ekonomicznym. Szeroko rozumiany nasz szacunek społeczny, który my otrzymujemy, dostęp do zasobów i tak dalej. To są to, co określa też, to są nasze dochody, prawda, zawód, który wykonujemy, jakaś pozycja społeczna i tak dalej. I pary wchodzą w związki wtedy, kiedy mężczyzna i kobieta mają do siebie podobny status społeczno-ekonomiczny, idealnie gdyby mężczyzna miał troszeczkę wyższy, ponieważ on wtedy zapewnia kobiecie większe poczucie bezpieczeństwa, bo ma większy dostęp do zasobów, tak? Ona wie, że może się lepiej czuć i bezpieczniej i decydować się wtedy na dziecko. I jeżeli mamy taką sytuację, że są te różnice w wykształceniu, to część kobiet z wyższym wykształceniem nie znajdzie nigdy potencjalnego męża czy ojca swoich dzieci i część mężczyzn z wykształceniem średnim, zawodowym również nie znajdzie. Na to nakładają się oczywiście też różnice geograficzne, ponieważ, jak wiemy, uczelnie wyższe są skoncentrowane w niezbyt dużej liczbie dużych miast, więc panie urodzone poza tymi miastami chętniej migrują do tych miast, więc na przykład w Warszawie, w Poznaniu, w Krakowie widzimy bardzo dużą nadwyżkę, no bardzo dużą nadwyżkę w każdym razie młodych kobiet w stosunku do młodych mężczyzn.
Mhm. Których brakuje w mniejszych ośrodkach.
Tak, i tam ta różnica jest o wiele większa. Pamiętajmy też, że rodzi się więcej chłopców, więc zawsze jakaś część mężczyzn nie znajdzie dla siebie partnerki. Natomiast no teraz tym bardziej jest to podkreślone, prawda?
Mhm.
Zwłaszcza, że zostają często w tych takich terenach wiejskich, poza dużymi miastami, też często no, chłopcy, panowie z niższym statusem społecznym. Nie zawsze, ja nie chciałbym tutaj jakoś kogoś stygmatyzować, ale to często jest też widoczne.
To kobiety są, przepraszam za określenie, przekształcone, czy mężczyźni niedokształceni?
To jeszcze jest inaczej, bo trochę inne możliwości ma mężczyzna ze średnim wykształceniem, a inne kobieta.
Mhm.
Wiemy na przykład, że różnica w dochodach, jakie ma kobieta w zawodach takich, które kobiety preferują, jak ma wyższe wykształcenie, jest większa niż kiedy mężczyzna przechodzi ze średniego do wyższego. Czyli ze średnim wykształceniem mężczyzna może całkiem nieźle zarobić, a kobieta już tak niekoniecznie, więc jest ten pewien awans.
Mhm. Psiecko. Coraz częściej pojawia się to określenie. Ja też bardzo fajnie tutaj pokażę na pańskiej okładce, pańskiej książki. Widać tutaj na przykład przykładową modelową rodzinę mama, tata, dziecko, ale mamy też takie przypadki tutaj dwoje ludzi dorosłych z psem czy z kotem. Czy to jest sposób na... Nie wiem właściwie, jak zadać to pytanie nawet. Czy to jest inny rodzaj wyboru niż posiadanie potomstwa? Właśnie, czy coraz częściej wybieramy tego naszego czworonoga jako alternatywę dla naszego dziecka?
W mojej ocenie nie, że to nie są kwestie konkurencyjne. W mojej ocenie to, że samotna młoda kobieta, bo chyba o tej głównie mówimy, ma dziecko, to nie jest Też coś się zdarza, ale to chyba ma inną funkcję.
Ale u mężczyzn też to widać, że...
To jest bardziej kompensata, pewien plaster na ranę tego, że nie mamy dziecka. To znaczy dziecko, pies, kot pod wieloma względami jest podobny do małego dziecka, jeżeli chodzi o sposób zachowania się, pewne takie oddanie i bliskość, pewną taką satysfakcję z kontaktu z nim.
Mhm.
Ale wiemy też, że w rodzinach i taka idealna wizja rodziny Polaków to jest oczywiście domek na przedmieściach, małżeństwo, dwójka lub trójka dzieci i pies i kot, lub kot, które są integralną częścią.
Mhm.
Natomiast w mojej ocenie, jak kobieta nie ma dziecka, to następuje coś, co psychologowie nazywają sublimacją, pewnym takim przeniesieniem części wartości takiej emocjonalnej dziecka na tego psa czy kota.
Ale u mężczyzn też to widać.
U mężczyzn też, tak, ale mówimy tak popularnie bardziej, że to u pań to dotyczy.
Mhm.
I kiedy Kiedy te osoby weszłyby w związek, który jest bezpieczny i trwały, tak, to pies czy kot nie byłby tutaj przeszkodą, żeby zdecydować się na kolejne dziecko.
Mhm.
To jest w mojej ocenie nieco przestrzelone, jeżeli chodzi o taki rozgłos medialny w stosunku do tego, jak to wygląda w rzeczywistości.
Wcześniej pan wspomniał jeszcze wracając, że kobiet się rodzi więcej niż mężczyzn. No tak wyglądają mężczyzn więcej niż kobiet.
Mężczyzn rodzi się więcej niż kobiet.
Z kolei w jednym z artykułów pisał pan o tym, że oczekujemy częściej dziewczynki jako potomstwa niż chłopca. Znaczy jest większe zapotrzebowanie.
Odrobinę zmieniły się w ostatnich latach w krajach rozwiniętych takie ideały dotyczące tego, czy bardziej preferujemy chłopca, czy bardziej...
Czyli wolimy dziewczynki.
Ale to są minimalne rzeczy, zwłaszcza tutaj w krajach zachodnich. One się troszeczkę przesunęły. Kiedyś była nieco większa preferencja do chłopców, ale też nie jakaś taka bardzo duża.
Mhm.
Teraz jest troszeczkę więcej w stosunku do dziewczynek, no ale to cały czas nie ma wpływu na to, jak de facto te dzieci się rodzą, ponieważ o tym decyduje nasza biologia, nasze procesy tutaj zapłodnienia i ciąży, na które my nie mamy tak bezpośrednio wpływu wolicjonalnie.
Na niektóre rzeczy mamy wpływ, na przykład dofinansowanie programu in vitro, które działa od lipca zeszłego roku. Na ile ono ma wpływ tak naprawdę na poprawienie naszej demografii, na dzietność w Polsce?
No to jest pytanie trudne, ponieważ co my wiemy, że przez pierwsze 11 miesięcy tego programu uzyskano ponad 12 700 ciąż. I to może tak zabrzmieć optymistycznie. Natomiast jest rzecz bardziej troszeczkę złożona, to znaczy my wiemy, że część tych ciąż nie zakończy się urodzeniem. Około 30% tych ciąż nie zostanie donoszone, nie skończy się urodzeniem, więc mówimy tutaj już około powiedzmy 9 tysiącach urodzeń.
Mhm.
Jest jeszcze trudniejsza taka rzecz, która się pojawia w bardzo niewielu artykułach naukowych demograficznych, które się zastanawiają, na ile te ciąże z in vitro są ciążami, które by się nie pojawiły, a na ile są substytutem ciąż, które prędzej czy później i tak by się pojawiły. Bo co my wiemy, to niepłodność, która kwalifikuje do procedury, definiowana jest jako 12 miesięcy starań bezowocnych o powstanie ciąży.
Mhm.
Natomiast no, my wiemy, że wiele par, zwłaszcza tych młodszych, nawet jeżeli przez 12 miesięcy nie osiągnie ciąży, to prędzej czy później w przeciągu kolejnych 3 lat tę ciążę osiągnie. Problem jest tam blisko 40 roku życia, ale tam in vitro również bardzo słabo, ma bardzo słabą skuteczność.
Mhm.
Więc jeszcze jakbyśmy tak rozważali netto brutto, to znowu może powiedzieć, że ten wkład in vitro nie jest aż taki duży i na pewno in vitro nie jest naszym złotym Graalem dla dzietności.
No bo skoro rocznie jest ile urodzeń?
251 tysięcy urodzeń było w ubiegłym roku.
250, 251, z czego około 9%, 9 tysięcy to in vitro, tak?
To będzie in vitro, tak, powiedzmy, z czego, no znowu szacunki są takie, że około 1/3 tych urodzeń z in vitro to są takie urodzenia, które by się nigdy nie pojawiły, czyli to jest takie dodatkowe 3000.
Powiedzmy.
To nie jest dużo.
Ale tym niemniej te pary, które no, się starały na różne sposoby i których to akurat dotyczy, że ta ciąża by się nie pojawiła, na pewno się cieszą.
To jeszcze ostatni wątek. Co jakiś czas pojawia się tak zwany pomysł bykowego, czyli takich dodatkowych obciążeń finansowych dla osób bezdzietnych po 30 roku życia, czyli nie zachęta, a kara właściwie można powiedzieć. Ostatnio Sejmowa Komisja odrzuciła taką petycję jako niezgodną z konstytucją, bo tam chodziło też o ustawę o systemie ubezpieczeń społecznych. Czy to jest w ogóle rozsądne rozwiązanie? Czy to jest dobry krok?
I ja myślę, że to jest dobry krok w tym rozumieniu, że widać pewne staranie się o to, żeby coś zrobić. To była petycja anonimowa, tak, obywatel zastrzegł sobie, więc nie wiem, kto ją złożył.
Mhm. Anonimowa. Ale zdarzały się takie głosy też wśród polityków, nawet jeden były kandydat na prezydenta mówił głośno o bykowym.
Tak, więc jest to jakieś poszukiwanie tego. Natomiast akurat ten konkretny program w mojej ocenie mógłby nawet zadziałać negatywnie na dzietność.
Mhm.
I to nawet nie o to chodzi, że młodzi byliby tam dodatkowo obciążeni, czy jest to niesprawiedliwe konstytucyjnie, tylko ja się zastanawiałem, czy by to znowu dodatkowo nie wpłynęło chociażby na zdolność do uzyskania kredytu hipotecznego, bo było to znowu zdjęcie troszeczkę z tych dochodów do dyspozycji jakichś potencjalnych wartości.
Mhm.
Więc ja zawsze się wypowiadałem sceptycznie odnośnie potencjalnego skutku tego tak zaprojektowanego in vitro, jak wpłynął do Sejmu w Polsce, przepraszam, bykowego, więc to, że zostało odrzucone, to ja z tego powodu jakoś nie rozpaczam.
Powiedział pan Mateusz Łakomy, ekspert do spraw demografii, autor książki Demografia jest przyszłością. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu i zapraszam na kolejne wydanie Studia PAP, jak zwykle jutro o godzinie 10.